Witajcie, drodzy widzowie, w tym poradniku dowiecie się, jak szybko i łatwo wygrać wojnę domową w Hiszpanii. Serdecznie zapraszam na materiał. Tak jak wszystkie poradniki obecne na tym kanale, jest to poradnik do ścieżki historycznej, co oznacza, że idziemy w zjednoczenie Frontu Narodowego. Czas więc zrobić Wielką Hiszpanię. Bierzemy sobie nasze niesamowite dywizje i rzucamy je mniej więcej na te state'y. Chcę, żeby jak wybuchnie wojna domowa, one były już ustawione przy moich granicach, na ziemiach, które będą moje. W technologiach idziemy w produkcję standardowo i w wynajdywanie. Jeśli chodzi o budowanie, kładę sobie cywilki. Wywalam sprzęt wsparcia, wywalam artylerię, daję sobie wszystko w karabiny i wrzucam sobie oczywiście majo. Te wszystkie okręty możemy sobie dokończyć. To, czy je robicie, czy ich nie robicie, to już zależy chyba tylko i wyłącznie od tego, czy będziecie chcieli grać jako Hiszpan pod flotę. Nie potrzebujecie ich, nie chcecie grać pod flotę, to możecie skończyć sobie po prostu te niszczyciele, a całą resztę wywalić. Zbieram sobie tą moją potężną flotę, zabieram ją do La Coruny i biorę się za szkolenie. Tak samo robię z moimi samolotami, zabieram je do La Coruny i zaczynam je szkolić, żeby trochę tego expa sobie powbijały. No i trzeba będzie też zadbać o naszych żołnierzy, żeby tego expa na wojnę już wbitego mieli, bo pierwszy push generalnie jest dosyć istotny na tym buildzie. Weźcie pod uwagę, że jest to poradnik zarówno dobry na singla, jak i na multiplayer, z tym, że na multiplayerze wróg wasz dostaje ochotników i o ile w przypadku gry single, no to wszystko będzie tak, jak ja wam pokażę. Cały scenariusz będzie 1 do 1 w waszej grze, tak jak w moim. Tutaj nie wydarzy się nic niesamowitego, nie? Ale w przypadku multiplayera, na przykład wrogie sowieckie dywizje ochotnicze mogą przebić gdzieś wasz front i wam trochę tego builda pokićkać. Więc bierzcie pod uwagę to, że jak gracie multika, to bardzo dużo zależy od Włocha i od Niemca, którzy wyślą wam ochotników. Oni muszą ogarniać i mieć dobre dywizje, no bo inaczej ten Sowiet po prostu ilością ich spuszuje, no i jak spuszuje ich, to spuszuje też was. Jedną jakąś taką bardziej przydatną radę, jaką mogę dać wam na multika, to po prostu robić wszystko, żeby nie łapali waszych dywizji w okrążenie. Mamy event na hiszpańskie wybory i odpala nam się mechanika na kontrolowanie regionów. Musimy zrobić wszystko, żeby kontrolować te dwa regiony na początek wojny, albo w 90%, albo w pełni. Pierwsze co robię, to klikam sobie na garnizon w Bilbao, żeby go wzmocnić. Ma to na celu to, że tam gdzie pierwsze klikniecie, tam bot zacznie się fokusować. Więc klikam na Bilbao, żeby on poświęcił tam te 30 dni na rozwalenie wpływów. Ja się skupię na boostowanie Zaragosy i Barcelony, jak tylko się da. Przy odrobinie wprawy możecie tak wymasterować, że zaczniecie wojnę z oboma tymi regionami w pełni kontrolowanymi. Jak wam się lekko noga podwinie, to może kawałek jednego z tych regionów bot będzie kontrolował. Także ja klikam sobie na Bilbao i tutaj stoimy przed wyborami. Jeśli chcecie wojnę skończyć szybciej i fokusujecie się na wysyłaniu ochotników, klikacie te decyzje. Jeśli natomiast fokusujecie się na wejście do wojny w pełni jako Hiszpania, to wtedy klikacie te decyzje. Potrzebujecie mieć więcej generałów do waszej armii. Ja zakładam, że gracie normalną gierkę historyczną pod wysyłanie ochotników, więc będziemy brali te decyzje. Ważne jest również klikać decyzję z przejmowaniem regionów dokładnie w dzień, w którym wbiliście to. Trzeba tego bardzo pilnować, dlatego że bot około 3-4 dni później niż wy klika to. Więc jak będziecie to klikać idealnie w dniach, w których to się kończy, zbierze około 3, 4, 5 więcej kliknięć na region niż bot. Zrobiłem sobie Bilbao, bot się teraz na tym sfokusuje, a ja klikam sobie Zaragossę. Weźcie pod uwagę, że są dwie Zaragossy, jest ta lewa i ta prawa. Wy chcecie klikać tą prawą, bo tą lewą i tak dostaniecie z fokusów. Nie wydajcie również political poweru z tych wszystkich fokusów na jakichś doradców, personel wojskowy czy coś takiego, nie. Wszystko to jest wam potrzebne na to. Tak jak mówiłem, bot zaczyna fokusować Bilbao, my sobie przejmujemy te regiony przy Zaragossie. Polecam to klikać na przemian, czyli raz Zaragossę, polecam klikać na przemian, czyli raz tę Aragonię i raz tę Katalonię. Raczej wolicie, żeby wróg was kontestował w tym stejcie niż w tym stejcie. Bo jak się zrespi w Barcelonie, to jak gdzieś jest tu w górach, na tych wzgórzach, to go szybko zlikwidujecie. Ale jak kontroluje same miasto sportem, to robi się to problematyczne, żeby go stąd wywalić. Więc to jest główny wasz fokus. Kontrolować Barcelonę na początek wojny. Tymi regionami północnymi w ogóle nie musicie się jakkolwiek przejmować. Jedną elektronikę zrobiłem, to wrzucam sobie następną. I polosowało mi na farcie, czyli oni atakują Aragonię, a nie atakują Barcelony. Więc za każdym razem jak zmniejszam poziom tutaj, to po prostu klikam sobie z powrotem, żeby go powiększyć i bot powinien się zestakować w tej prowincji i raczej już nie klikać na ten region. Oczywiście ta gra jest trochę totalnie randomowa, więc w każdym momencie może stwierdzić, że jednak nie chcę tego robić, ale raczej nie powinien. Mam już ponad 80% poparcia wojny, więc przestaję klikać ten fokus i zaczynam sobie brać nowych dowódców wojskowych. W tym wyborze, ponieważ idę ścieżką historyczną, Zjednoczenia Frontów, biorę ten fokus. Generalnie te decyzje klikałem za każdym razem jak mogę, więc już po zrobieniu tego, za te 30 dni wybuchnie wojna domowa. Wojna przed nami, mam 2, tu mam 3 i pyk, wybuchło. Akurat technologia mi się zrobiła, to sobie od razu klikam produkcję. Zaznaczam sobie parę jednostek z tej północy, jest ich, nie wiem, 15, to spokojnie wystarczy raczej. Zaznaczam sobie tutaj front i chcę zająć jak najwięcej tego, póki się da. Tu powstaną dziury, on na przykład wyśle część dywizji stąd gdzieś w pizdu, po prostu sobie w nie wchodźcie. Cała reszta moich dywizji, bierę to na pół, kasuję ten garnizon.
Dajemy generałów. Możecie sobie oczywiście dawać też karlistów, oni się nie rozlecą. Zaznaczam front, zaznaczam atak. I teraz chcę sfokusować się na zajęciu tego regionu i gdzieś mniej więcej tego regionu do tego momentu. Chcę ich odciąć najbardziej, jak tylko się da. Nie interesuje mnie puszowanie na razie tych regionów. Interesuje mnie zajęcie północy i interesuje mnie zajęcie tego fragmentu. Z braku laku klikam sobie fokus ratować Alcazar. Od razu wam powiem w tajemnicy, że my tego Alcazara to raczej nie uratujemy. Dobra, nasza epicka, legendarna flota. Przestaję to szkolić i dzielę to na dwie części. Mianowicie, saby sobie wybieram do oddzielnego generała i daję jakiegoś typa. Ten wygrał najwyraźniej losowanie. Robimy konwoj, rajdowanie całej tej okolicy. Najlepiej jest to podzielić wszystko na staki 1. Główną flotę natomiast przesuwam pod Bilbao, żeby mieć ostrzał brzegowy całych tych regionów. Zaznaczam sobie tę dywizję i robimy lekkie mikro, żeby wejść w wszystkie dziurki, jakie się da na tym froncie. Samo robię z tą armią. Jak najszybciej, żeby zabezpieczyć ten region. Zdecydowanie nie chcemy, żeby wróg kontrolował tutaj jakiekolwiek miasta. Niemiec wysyła nam ochotników, oczywiście przyjmujemy. I zaczynam powoli izolowanie tej północy. Tam, gdzie się da, gdzie wróg puszuje, kontratakuje, próbuje się ruszyć, tam staram się te okrążenia zamknąć. Natomiast front południowy staram się zablokować. Mam event, że powstały ofensywy, więc ogarnę sobie teraz północne regiony. Pierwsze, co likwiduję, to to. Ten region zawsze trzeba ofensywę z regionu zdjąć. A propos tych ofensyw, to jest taki nerf. Każdy region teraz na wojnie ma nieplanowaną ofensywę, atak armii minus 90%. To jest po to, żeby ta wojna nie skończyła się za szybko, wy z botami będziecie sobie te nerfy ściągać. Tak jak mówię, najpierw ściągamy to, jak dobrze pójdzie, to ten region, jak i ten region zrobimy bez zdejmowania tej ofensywy. No ale nie zawsze się udaje. Zaczynają powoli przychodzić ochotnicy, więc ten front zacznie się przesuwać południowy. Północ zaczyna wyglądać obiecująco. Flota już skończyła robić swoje, nie ma więcej brzegu do ostrzeliwania. To rzucam ją pod Walencję, żeby tam pomagała. No ten region, jak i ten region powinienem zająć bez robienia ofensywy tam, więc skupię się teraz na Madrycie. Fokusik zrobiony, to konsolidujemy sobie północ. Przez to, że tego Alcazara nie zajmiemy, raczej na pewno nawet nie zajmiemy, to powstanie Karlistów nam szybciej wybuchnie, więc musimy sobie zraszować ten fokus. Potem ten i będziemy dalej szli po poparcie wojny. Zbieramy też sobie powoli ten nasz political power, potrzebujemy 150. Mam ofensywę, klikam sobie Madryt. Następna ofensywa w kolejności jest w Guadalajarze, potem w Walencji i w i w tym przepięknym regionie, której nazwy nawet nie będę próbował wymówić. Dalej robimy sobie przemysł. Przyszło już trochę więcej ochotników, zarówno Portugalczycy, jak i Włosi wysłali swoich ludzi do nas. Zdarzyło, że ten bot jakimś cudem gdzieś się przebije dzięki tym ochotnikom, no to po prostu się lekko cofacie. Chcecie utrzymać ten front. Północ zajęta i tak samo wschód też już nam się wywraca. No i w tym momencie czekamy sobie po prostu na powstanie anarchistów. Mam sobie radio, robię następną ofensywę i klikam sobie następny fokus. Wybuchli anarchiści. I to jest moment, w którym wam tłumaczę, po cośmy zajęli to. Dlatego, że oskryptowane jest, że oni zawsze wybuchają w tych dwóch prowincjach. I w tej sytuacji graniczą tylko przez te trzy regiony z republikanami. Cały ciężar walki z anarchistami schodzi na nas przez całą tą linię frontu, a my musimy kontrolować Zaragossę, żeby nie wybuchli nam karliści. Jeśli tak zajmiemy te regiony od razu, to wtedy rozwalą republikanina na pół i republikanin cofnie większość swoich dywizji, żeby ich ogarnąć. Oni w tym czasie się wzmocnią i bardzo proste będzie dla nas kontrolować praktycznie cały front. Też dostaliśmy bardzo dużo war supporta przez to, że oni wybuchli i wrzucamy sobie tutaj pełną mobilizację. Czekam sobie chwilę, żeby ten front południowy się jako tako ustabilizował i jak powszechnie wiadomo, ponieważ piechotą się nie mikruje, to bierzemy agresywny plan i odpalamy go po prostu. W tym momencie republikanin praktycznie przestaje istnieć, więc robimy mu stejki i robimy pusha, żeby go odciąć mniej więcej gdzieś tutaj na połowie. Robię sobie jeszcze te dwa cele, czyli Legion Condor i Corpo Truppe Volontiare, po to, żeby dostać boosty. Do broni piechoty, wsparcia artylerii i dowódcę do czołgów, jakbym czołgami chciał grać. Muszę to zrobić, kiedy ci ochotnicy u mnie są, bo po wojnie te wszystkie fokusy tutaj ze środka będą zablokowane. Teraz również jak się pojawili anarchiści, to oni też będą zdejmować te ofensywy, to dwa razy szybciej te wszystkie regiony będą możliwe do zaatakowania. Dla nas, im bliżej oni są środka i południa, tym lepiej, no bo po prostu będą zdejmować z regionów, których my nie będziemy robić, no bo z nimi nie graniczymy. W momencie jak wbiłem sobie tego Total Moba, to mogę zacząć sobie klikać militarki zamiast cywilek. Sens robienia tych cywilek jest właśnie taki, żeby nie mieć więcej fabryk niż ten Hiszpan i móc tę pełną mobilizację sobie wrzucić. Madryt się właśnie wywraca, my sobie robimy kolejne okrążenia powoli. Zrobił się Legion Condor, to puszuję sobie fokusy po wyparcie powstania karlistów. Klikam sobie ofensywę na Walencję. Jak zebrałem sobie następny Political Power, wrzucam większy pobór. Kolejny fokus zrobiony, więc wygnamy sobie teraz wrogich przywódców i idealnie za 70 dni znowu odroczę sobie to powstanie karlistów. Walencja się w tym czasie wywróciła.
Jakimś cudem, przez to, że Madrytu bronią górscy ochotnicy Związku Radzieckiego, ten się jeszcze trzyma, ale to się za chwilę skończy. Jeśli chodzi o badania, to w tym momencie już możecie klikać trochę to, pod co chcecie iść, czyli już nie musicie boostować sobie przemysłu, jak na przykład macie plan pod granie czołgami, to już możecie sobie tego momentu boostować na przykład technologię pancerza. Wróg już nie ma szans, żeby w ogóle wyciągnął tą wojnę jakkolwiek od tego momentu. Tak czy inaczej przy froncie nie mam już żadnych niezrobionych ofensyw, więc po prostu dalej odpalam sobie plan. Większość wrogich dywizji już jest raczej bliżej końca fabuły niż początku. Wywalili się anarchiści. Kolejny fokusik zrobiony. Robimy ochronę wolności wyznania. Wciskamy F dla Madrytu. Do ostatniej dywizji o niego walczyli. Mikrujcie sobie też tą flotą, żeby mieć ten ostrzał brzegu cały czas. On ją często możecie wykorzystać. Zarówno tutaj na Bilbao można ją sobie fajnie użyć, jak i na Walencję, na Barcelonę, jeśli wam nie polosuje. No i wrogowi została już tylko Malaga. Ochrona wolności wyznania za nami i robimy ostatni fokus, żeby zakończyć wojnę domową, czyli połączenie partii. Od tego momentu powstanie karlistów nie może wybuchnąć. My natomiast robimy to dokładnie 7 dni przed zakończeniem tego powstania. Ta kolejność fokusów sprawia, że jak zrobić to tak jak ja zrobiłem, czyli nie klikacie żadnych niepotrzebnych rzeczy w tym drzewku, nawet jak przegracie Alcazar i tak macie 100% pewności, że karliści wam nie wybuchną. Ale nie możecie zrobić żadnego więcej fokusu, tylko że te fokusy wszystkie one tutaj nie są zbyt przydatne ani potrzebne do czegokolwiek. Robię ofensywę w Grenadzie i kończymy tę wojnę domową. Jak dobrze mikrujecie i fajnie wam polosuje tą wojnę domową na południu z anarchistami, na spokojnie da radę zakończyć na przykład w lutym 3.8 tą wojnę domową. Jest niestety tutaj trochę RNG, bo im lepiej Sowietowi pójdzie na północy, im gorzej wam rozwali tych anarchistów tutaj, no to tym, mówię, wojna ta trochę później się kończy. Ale maj 3.8 nie jest jakimś strasznie złym wynikiem. Malaga upadła i upadli republikanie. Wojna jeszcze będzie trwać, dopóki nie zrobimy tego fokusu, no bo teoretycznie jeszcze może wybuchnąć, bo karliści mogą się zbuntować. Połączenie partii zrobione i zwyciężamy w nacjonalistycznej wojnie domowej. Od tego momentu możecie robić ze sobą co chcecie, macie 100% poparcie wojny i ta pełna mobilizacja z wami zostaje. I potrzebujecie mniej więcej 2 lata, żeby przekształcić tą Hiszpanię w jakiś taki w miarę normalny kraj do pomagania Niemcowi. Ponieważ jest to poradnik na wojnę domową, to materiał w tym momencie skończymy. Ja natomiast zapowiadam drugą część tego poradnika, czyli jak po wojnie domowej zrobić z Hiszpanii w miarę normalne państwo. I część druga ukaże się na tym kanale za parę dni. Tak czy inaczej mam nadzieję, że materiał ten wam się podobał. Jeśli macie problemy z wygraniem tej wojny domowej na Hiszpanii najszybciej jak się da, no to to jest idealny sposób dla was. A jeśli wam się podobał, dajcie lajka, suba czy coś, albo powiedzcie cześć na Discordzie, link w opisie. I zapraszam na kolejny materiał już wkrótce. Do zobaczenia, cześć i pa!